Dopiero zaczynamy od paru dni, dopiero po oficjalnym odebraniu nadzoru budowlanego. Przed nami otwarcie, mam nadzieję, że dwudziestego pierwszego marca chcemy to otworzyć już oficjalnie, podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że ten obiekt jest, jak widzimy, wizualnie bardzo piękny. Próbowałem grać już, jest fajnie, jest na stawy bardzo dobry, nie odczuwa się bólu kręgosłupa. To jest najważniejsze, sport dla wszystkich. Właśnie pierwszym jakby zawodnikiem, który tutaj grał, to osiemdziesięciosześcioletni mężczyzna. I to jest piękne, że ja, mając prawie wiek emerytalny, mogę marzyć o tym, że za dwadzieścia lat jeszcze zagram na korcie, a tutaj dopiero rozpoczęły się lekcje właśnie tenisa dla dzieci, dla młodzieży i tutaj mamy nadzieję, że to, to jest przyszłość. To jest przyszłość tego, żeby później młodzież mogła zorganizować sobie tak czas wolny, żeby z tego korzystać w pełni jakby radości. Podpisaliśmy umowę, porozumienie z Tarnowskim Centrum Tenisowym, szkołą, którą prowadzi, przyjeżdża tutaj pan, dla dzieci przyjeżdża w poniedziałki i środę, na razie na dwie godziny. My to dopiero rozpoczynamy. Montujemy aplikację, którym praktycznie bezobsługowo można będzie wejść na zasadzie paczkomatu. Opłacasz kort, to jest, jak już mówimy o komercyjnych rzeczach, o komercyjnych do wynajęcia. Dzieci i młodzież z całej gminy Radłów mają wstęp bezpłatny. Mogą tu zajęcia lekcyjne robić do południa, mogą po południu przyjeżdżać, mogą sobie wynająć trenera jakiego chcą i po prostu mogą tu trenować bezpłatnie. Oczywiście ludzie dorośli to niestety muszą się dołożyć do tego, bo wiadomo, że koszt tego utrzymania y, będzie w jakiś sposób, ale do czego my nie dopłacamy dnia dzisiejszego? Jeżeli do szkoły dopłacamy osiemdziesiąt tysięcy, czy do tego dopłacy pięćdziesiąt, dwadzieścia tysięcy, ja myślę, że robiliśmy bilans, on się samo sfinansuje i to będzie cudowne. Kwota całego zadania to po waloryzacji tych wszystkich rzeczach, które przechodziliśmy, po dokładkach, które musieliśmy to zrobić w trakcie projektowania też pewne rzeczy musieliśmy zmodernizować, do, dokupić, więc cała wartość projektu to milion sześćset pięćdziesiąt tysięcy, ale połowę z tej kwoty mamy dofinansowanie z Ministerstwa Sportu. Mało tego, my tą kwotę nawet większą dostali, bo milion osiemset wartość, czyli dziewięćset tysięcy, ale nie będzie to kosztowało dziewięćset tysięcy, będzie osiemset, tam dwadzieścia pięć tysięcy kosztowało, także, także jesteśmy bardzo zadowoleni. Wiemy, że w dzisiejszych czasach już by było inaczej, już by było drożej, także cieszymy się bardzo, że ta inwestycja powstała. Mam nadzieję, że będzie służyła wszystkim mieszkańcom. Zainteresowanie jest bardzo duże i wiemy, że już lada dzień yy, rusza Liga Radłowska Tenisowa, ta co była letnia, przekłada się na razie dwunastu zawodników, robimy zapisy na większe, Puchar burmistrza dla dziewcząt, dla tego. Mam nadzieję, że to też przyczynia się do promocji miasta i gminy Radłów, że jest otwarty przede wszystkim na sport, na wychowanie młodzieży, dzieci w duchu sportu, rywalizacji, zdrowej rywalizacji, a to jest potrzebne w życiu.